Policja, policja nam dokucza. Co tam? Dobrze. Tylko się uczę cały czas, bo sesja. Raz dwa egzaminy były, byli, ale wszystko zdane na piąteczki. Nie, czy już trzy, przepraszam, trzy. Zdane na piąteczki. A poza tym po sesji i tak mam w chuj nauki. Cały czas mam w chuj nauki. Stoner, siemanko, pierwszy raz na streamie, trochę tu zabawnie, mam nadzieję. No mordo trochę. Jeszcze jak jesteś stonerem, jak się zjarałeś, to ja nie wiem, czy cię nie rozpierdoli ze śmiechu, człowieku, jak ja jakimś żartem zarzucę. Także jak jesteś zjarany, to typie, nie wiem, przemyśl to w ogóle, czy chcesz tu siedzieć. Nie no, świruję. Fajnie, że przyszedłeś. Opłaca się wspierać bitsami, czy gówno? Nie, mordo, jak chcesz mnie wesprzeć, to po prostu rzuć donatem, bo bitsy, tak jak tutaj Karon pisał, pisała, Twitch bardzo dużo zarab zabiera, a Tipply zabiera dosłownie jakieś śmieszne procenty od tego, także jak chcesz, to zapraszam na Tipply moje. Tam powinien, powinno gdzieś być w linku. Tipply chyba półtora albo trzy procent mi się wydaje, jakaś tam płata za pierwszą wypłatę. Nie pamiętam ile, bo ja tam już kupę siana wypłaciłem z tego. Ale tak, Tipply mało, za, mało zabiera twórcom, bardzo mało. Nowy kąt kamery. To nie nowy kąt kamery, tylko nowa kamera w ogóle. W sensie zrobiłem sobie z GoPro kamerkę internetową, bo teraz kupiłem sobie nowe GoPro i jedenastka teraz mi służy za kamerę. Zobaczymy, czy się będzie grzała, bo jak się będzie grzała, to wtedy po prostu wrzucimy tą dwunastkę, bo ona ostatnio dała radę. Bra, bo trudno rangę patrona odebrać. O tak, bo ja przechodzę, wiesz co, kurde, rezygnuję powoli z Patronite'a i przechodzę bardziej na y, to wsparcie na YouTubie, ale nie wiem, czy nie zacznę znowu Patronite'a y, ogarniać, bo YouTube strasznie dużo siana twórcom zapierdala, także za niedługo postaram ci się dać tą rangę, ale ta grupa praktycznie nie żyje. Ja w ogóle <laughs> próbowałem tych moich patronów kiedyś aktywizować i nawet powiedziałem, że dobra, że ja zapraszam patronów na obiad, tych aktywnych, jak byłem przy okazji targów książki, co wydawałem swoją książkę, to kurwa nikt nie chciał nawet <laughs> przyjść. Nie dziwię się, ja, ja też bym ze sobą nie chciał iść na, na obiad, także no hard feelings jak coś, to chyba muszę zacząć subskrybować. No właśnie plan był taki, że ja stawiam generalnie, bo kupę siana mi ludzie dają, a mogę się w końcu odwdzięczyć, no ale każdy miał wyjebane, nikt nie przyszedł. <laughs> Plus, z plusów to wcześniej sobie wróciłem na chatę. No, książka podpisana the best. No wiadomo. Mi się wstydził trochę iść na obiad z drugim po Borewiczu najbardziej rozpoznanym psem w Polsce. <laughs> Byłym psem. Należy podkreślić, byłym psem. Ale czaję. Trochę mnie denerwuje to, że z jednej strony praktycznie wszystko jest tutaj takie bardzo proste w tych questach i masz dosłownie znaczniki wszędzie, ale już na przykład jak trzeba gdzieś dojść, to to jest strasznie niejasno napisane i już nie masz na przykład e, pokazanej drogi do tego celu i to jest wkurzające, bo potem błądzisz po takich dużych lokacjach i ja na przykład nie wiem teraz, co ja mam zrobić. Jezu, już przyszła ta fajna letnia pora, że siedzę przed kompem, nie robię literalnie nic oprócz grania i czuję, jak mi po prostu do rowu cieknie pot. Zajebiste, zajebiste uczucie, polecam wszystkim. Kurwa, wstaję od komputera i mam całe plecy mokre, całą dupę. Siedzę w majtkach aktualnie i w tanktopie. Jakbym wstał, to byście zobaczyli moje piękne bokserki. Poka dupę.
Mordo, jakby mi za to płacili, to bym się zastanowił, a tak to, to, to właśnie dupa. To nie pokażę dupy. O, donajcik jakiś boży widzę, słyszę. Weteran Myrku, pięć złotych, poka dupę. No niestety, nie dam się namówić, mordo. O, bajko. Ja pierdolę, Stępień przyszedł. Zajebiście, siema. Przyszedł najgroźniejszy człowiek na internecie. Skąd taki ekstrawagancki mikrofon? Czym sugeruje więc jego kształt? Kształtem penisa bardzo mnie podnieca. Czego kłamiesz w filmach? Bo jestem pierdolonym kłamcą, no przecież to już zauważyłeś. No, sam sobie odpowiedziałeś przed chwilą na to pytanie. Nie mam jakiejś szczególnej motywacji. Wiem, wiem, Stępień, czego chcesz. Teraz, żebym ja ci się zapytał, a gdzie kłamię i żebyś ty mógł powiedzieć, gdzie kłamałem. Wiem o tym. Powielasz news, który był w telewizji trzy dni wcześniej, za to ludzie oglądają, to jest hit. Aha, czyli już sobie sam jednak przeprowadziłeś konwersację ze sobą. No trudno. Czyli nic nowego. Nie no, żebyście, żebym... Pewnie dużo ludzi... Może inaczej, kto zna Stępnia, ręka do góry? Bo Stępnia chwilę nie było, on obraził się trochę na nas. Kocham Stępnia, ja też. <laughs> Master, Strażak, Wertra Myrkur, dobra. Sołpik też zna. Może być łapa w gaciach, ale moich, najlepiej w moich. Generalnie Stępień to jest taki yy, prawaczek, co się tam nieudolnie jakby próbuje sprowokować kogoś, yy, chwali się, że tam jeździ sobie na jakieś wczasy, yy, <laughs> ma pieniądze i tak dalej. No i, no i tyle, no traktujemy go tak jak taką babę z brodą w cyrku. Jak się tutaj przychodzi, to ludzie go podpuszczają, się śmieje. Jakiś czas temu ktoś mu pocisnął na czacie, tego nie było trzy tygodnie, no i teraz przyszedł. I tyle. Ale my bardzo lubimy generalnie, jak Stępień jest na czacie, bo łatwo jest go podpuścić, pierd... jakieś tam głupoty i tyle. To jest maskotka tego czatu, tak jest. Czyli to osoba, która ma dwa ostatnie szare komórki walczące o trzecie miejsce. Mm. No nie wiem, no taki po prostu, taki śmieszny chłop, nasza maskotka. Nie wiem, co tu więcej mam o nim powiedzieć, no. Fajnie, że jest. Tylko nie wiem, czy ujawni w pełni swoją, swój potencjał, bo ostatnio się bardzo szybko obraża. Weź go przeproś. Nie no, przepraszam. Stępień, wiesz, że to były żarty, że przepraszam cię za to, że ostatnio się musiałeś na nas obrazić. Naprawdę, tak naprawdę traktujemy cię kompletnie poważnie, to były tylko żarty. Nie musisz się na nas obrażać. Nie obrażasz się już? Jak ty powielasz z opóźnieniem systemu. No i to jest właśnie gadka ze Stępniem. On jakby, jak coś, jak coś się do niego mówi w jego <laughs> stronę, co mu się nie podoba, to on to po prostu ignoruje. Ale to jest jaka, jakaś, jest to jakaś strategia, jak najbardziej. Zagadką, że ty masz wyświetlenia na YouTube. No kurwa, dla mnie też jest zagadką, bo jak ja bym był na miejscu tych ludzi, to ja bym siebie za chuja nie oglądał. Więc tutaj Stępień się akurat muszę z tobą zgodzić. Dla mnie też jest to totalnie zagadką, że ja jeszcze jestem w stanie na tym zarabiać tutaj totalnie plus jeden byczku. Czyli się już nie gniewasz, Stępień, bo nie odpowiedziałeś w końcu na pytanie. Czy się trochę jeszcze, jednak jeszcze gniewasz? A na TikTok tańczysz na róże? E, tak, na róże. Najczęściej kolegi. <laughs> Nie, żartuję. Na róże taty.
Jak to Warga kiedyś powiedział, content typu przygody Piotrusia Pana na haku kapitana. <laughs> To był jeden z tych niesławnych y, filmów, kiedy Wardze się dostało rykoszetem za, za Pandora Gate chyba. Ja nie mam czasu się obrażać, mi się szykuje jeszcze w tym roku Andaluzja i Est... No widzicie, mówiłem. <laughs> Czyli stępień zawsze będzie stępniem. Podobno to jest miasto gejowskiego seksu i biznesu, zgadza się. A to tylko jedna z niewielu jego zalet. Czasami trzeba przeklikać te wiadomości, mi się ich nie chce nigdy kurwa czytać. To D L C to jest tak skonstruowane, że wbij, rozpier wszystkich, wszędzie jest porozrzucana amunicja, żeby ci przypadkiem wystarczyło na, na misję. No i tyle. Jak wy będziecie się szarpać od denaturat w kamienicy, to ja będę z latynoskimi dupami rozmawiał w Maladze. No to dobrze. Nie myśleli, żeby z andaluskim, żeby w Andaluzji nie roz, rozmawiać z jakimiś przystojnymi latynosami na przykład? Bo ja pamiętam, że było coś takiego, że tam ktoś zginął. To mi nawet moja Ola mówiła, bo Ola jest, Ola mieszkała, wiecie, my, my mieszkaliśmy rok w Kielcach, a sama mieszkała w Kielcach kilkanaście ładnych lat. No to jest Świętokrzyskiem. Madryt wstecz, dwie osoby zginęły. No, no, no właśnie. Niewiele brakło, żebym pracował na tym wydziale i nikt się w tym poważnie nie interesuje, tylko gadają. A to pracujesz w Mesko, tak? Tylko w jakimś innym dziale. Pracowałem na innym dziale, kolega e, robi obok tego, teraz idzie zamówienie do Ukrainy pilne, ludzie robią po dwanaście godzin w dzień, w niedzielę są zmęczeni. No tak, no na pewno. Firma też chce zarobić, umówmy się, no to jest taka firma, że dla niej teraz jest idealny czas na zarobki, bo jest kurwa wojna, więc... Więc to wszystko wiadomo, no. W sumie ciekawe, co tam się dokładnie stało. Wiecie, pierwsze, pierwsze myśli ludzi w internecie to było kurwa fabryka uzbrojenia i to dla całego NATO. Ostatnio te wszystkie targowiska w Warszawie, znaczy te dwa targowiska, które spłonęły, no to się okazało, że tam jakieś, że służby białoruskie tym swój udział. Mógłbyś na swoim kanale nagrać jakiś film o Donald Trump, że wygra wybory. Nie, bo jestem lewarem. To się zdziwi lewactwo, niedługo Europa już pokazała. No to się zdziwię. Ja generalnie łaknę, łaknę mocnych, mocnych wrażeń w życiu, więc ja się lubię dziwić, lubię się zaskakiwać. Także jak najbardziej jest to wskazane w moim życiu. A będziesz dalej przychodzić stępień do mnie, czy wtedy nie będziesz do mnie przychodzić? Czy będziesz przychodzić się ze mnie pośmiać na przykład? Ty jesteś populista. No jestem, no na tym zarabiam, stary. No, wiadomo, mówię ludziom to, co chcą usłyszeć. I jeszcze na tym zarabiam kupę siana, także kurwa, no to jak najbardziej się z tobą zgadzam, stępień. Jak najbardziej. To jest ekstra klasa, tak właśnie musiało być. I atencjusz. Twoje filmy mają mnie łapę w dół, bo są bez sensu. No, jestem też atencjuszem, jak najbardziej. Nie, no proszę, ale nie dawaj łapek w dół, no szalałeś? Możesz mi dać chociaż raz łapkę w górę? Raz jedyny, wstępie, o to cię proszę. Czy możemy się tak umówić, żebyś raz mi dał łapkę w górę? Jesteś takim zapleczem Polsat News. Jestem. Nawet mi za to... No, no dobra, nie, bo jeszcze mi <laughs> jak ktoś do mnie przypierdoli, że mówię głupoty. E, no a jestem, jestem. I Der Onet jeszcze. No ale to dlatego, to głównie przez moje żydowskie korzenie. Hello there. Szczepionkę też reklamowałeś? Tak jest. Szczypawkę, śmiercionkę.
O, tak powinieneś mówić. Cztery daweczki przyjęte jak złoto.
The drug's not ready for release yet.
No nie wiem, czy sobie, nawet nie wiem, czy sobie jeszcze nie, nie wezmę, jak, jak, jak coś.
The side effects are immaterial.
Żyd Sosnowca, zgadza się.
We, our volunteers have died.
No to nie mamy o czym gadać. No ja...
Suicide by automethod.
<laughs> Nie no, ja, ja, się, ja się bawię świetnie, Stępień.
Suicide by hunger. Starvation.
Ja mam z tobą gadać zawsze o czymś.
Suicide.
Przychodzisz, można się pośmiać.
Smoke.
Czy z tym się akurat nie zgodzę, że nie mam o czym rozmawiać.
Spontaneous.
Ja mam dowody na to, że do stacji telewizyjnych w Polsce przychodziły firmy farmaceutyczne z walizkami pieniędzy.
Spontaneous combustion. Internal exsanguination. Google.
O tym filmu nie nagrasz, tylko tańczysz na TikTok. Tak jest, bo z tego są pieniądze. A ja absolutnie nie jestem ideowcem. Ja jestem populistą, który chce zarabiać siano. Tego nie, i, i dlatego zły adres, mordo. Już w różnych krajach powstaje komisje do spraw pandemii. Ludzie, ta, tacy ludzie jak reklamowacze szczepionek są wzywani na przesłuchanie. O nie, tylko nie to.
O nie!
O nie! O nie!
Teraz to żeś mi stracha napędził, Stępień. Ten Cezary Pazura może mieć problemy. O kurwa. No to nieźle, Stępień. Widzisz, znowu nam sprzedałeś jakąś ciekawostkę. Tego mówię, że Stępień jest bardzo wartościowym uczestnikiem moich streamów, ponieważ nie dość, że jest inteligentnym, pewnym siebie silnym chłopcem, to jeszcze na dodatek sprzedaje nam różne ciekawostki. Go właśnie bardzo lubię, jak on jest na streamie. Stępień to ma minus dziewięć dioptrii, on to nawet nie wie, gdzie jest. No, ale ciekawostki fajne sprzedaje, no. Może nie wiedzieć, ale... Czy wiesz, kto to jest Gadowski, Witold i Ruch Obrony Polaków? Nie wiem. Jakby był Ruch Obrony Lewaków, to bym pewnie wiedział. <laughs> Ale Ruch Obrony Polaków? Nie, niestety nie wiem. No i widzicie, jakie to jest D L C. Idziecie na p***cie, idziecie dalej, znowu na p***acie w kogoś albo w coś i wszędzie jest amunicja, więc nie trzeba tutaj nic kombinować. Ci wrogowie faktycznie są trochę bardziej wymagający niż byli na przykład w podstawce. No ale still, bezmyślne napierdalanie po prostu i to, to, to jest tyle. Jak są dowody, że brałeś pieniądze od firm farmaceutycznych, to możesz się niedługo zdziwić. Tak tylko mówię. No ale jak mam się zdziwić, jak ty już mi o tym powiedziałeś? No to, to jaki, jaki to ma sens? To mogłeś mi nie mówić, to wtedy bym się zdziwił. No teraz się już kurwa zdziwię, bo mi powiedziałeś. To, to co ty, Stępień? Człowieku, nie umiesz totalnie w zadziwianie ludzi. Jak nagrasz film o Trumpie i nadchodzących komisjach do spraw pandemii, to wtedy będziemy mogli znaleźć porozumienie. Ale ja nie chcę mieć z tobą porozumienia.
Nope.
Mi jest dobrze tak, jak jest teraz. Zobacz, Stępień, jak, jak, jak jest fajnie. Właśnie to właśnie jest super, bo mamy cały czas inne, e, inne zdanie na jakiś temat. Możemy sobie inte-, w inteligentny sposób z tobą porozmawiać. Zresztą z tobą się nie da w inny sposób porozmawiać jak w inteligentny. To jest zawsze dyskusja na poziomie. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy mieli porozumienie. Gadasz z typem, który jest na smyczy farmaceutycznych korporacji, a pierdolisz mu takie rzeczy, że jakieś tam milion zgonów, jakieś coś tam. Człowieku. Dzień jak co dzień, a siano trzeba robić. Właśnie, poza tym jak e, tutaj ci Japaliak napisał, milion zgonów to już jest statystyka, to już jest za późno. To weź stań pod latarnią, wiesz się w latek jeszcze więcej zarobisz. A skąd wiesz, czy ja tak nie zarabiam? Dasz sobie rękę uciąć, że czasami sobie nie staję właśnie pod takim... <laughs> pod taką latarnią i gdzieś tam, wiesz? Jest całkiem niezłe siano, morda. Teraz byś nie miał ręki, no to zdecydowanie. Normalnie trzeba zarabiać siano i chuj. Słyszycie, jak, słyszycie, jak moja Olka chrapie?
Słyszycie? Ja mam pytanie na koniec. Dawaj, Stępień. Dla ciebie zawsze. Czekajcie, zmienię ustawienie mikrofonu, żeby zbierał. Śpi już, koteczku, oczka swe zmruż. Kurwa, jak piłuje. Aleksandra, Ola, Oleńko, Aleksandra, Ola.
Lewis! Lewis! Lewis!
<laughs> Ola, nie pij, pójdź już spać. Zostaw stazę, zostaw nas. Najebała się znowu, śpi tam normalnie na odcinie. Wariatka. Zaraz dzwonię na pały, jedzie na izbę i wszystko w temacie. <clears throat> Dlaczego policja polska nie szuka sprawiedliwości ofiar pseudopandemii? Dlaczego winni nie są w areszcie? Niedzielski Polsat News. Po co mam być? To się nikomu nie opłaca. Dobrze jest tak, jak jest, wariacie. Nie kombinuj. Wszyscy się dorobiliśmy na tym, co teraz w kolano se strzelać. Dobra, niech Sola chrapie. Ja myślę, że Evio Selente prowadzi rajd z grupą siedemnastu osób. E, siemanko, witam, witam, dziękuję bardzo za rajda, ja jestem Bagiet, możecie mnie znać z kanału Sierżant Bagieta na YouTubie, nagrywam o służbach. Aktualnie studiuję ratownictwo medyczne, jestem na drugim roku. W tle możecie słyszeć moją narzeczoną, która napierdala, bo sobie usnęła na kanapie i się silnie z niej śmiejemy, bo chrapie, próbowałem przed chwilą obudzić, ale mi się nie udało. Gramy w Outer Worlds, jesteśmy na samym końcu głównej fabuły i właśnie ogrywamy D L C. Mam nadzieję, że się będziecie ze mną dobrze bawić. Mamy z nami naszą maskotkę Stępnia. Próbuję udowodnić, jaki jest bogaty, bezwzględny i jakim jest tutaj bezwzględnym graczem na rynku, na, na wolnym rynku naszych, naszej kapitalistycznej ojczyzny. No i tyle. Bardzo dziękuję jeszcze raz za rajda. Mój kot widzę, że zaczyna szaleć. Stępień no po, po prostu polski Andrew Tate. <laughs> Jaki kraj, taki Andrew Tate. Jezus, jak mnie dupa już boli od tego siedzenia, kurwa. A tata dzisiaj u mnie nie był. <laughs> Nie, żartuję, Boże, ale głupi żart. Jezus Maria, mam nadzieję, że nigdy tego nie usłyszy. <clears throat> Polecasz Outer Worlds? Polecam. Tym bardziej, że ostatnio było do odebrania za darmo. Nie wiem, czy dalej jest. Nie odebrałem, kolejna gra w pizdu. No to żałuj, bo było do, do odebrania ta najwyższa wersja, to, to Spacer's Choice, czyli z, ze wszystkimi D L C. Bez stępnia się cicho zrobiło, znaczy cicho i smutno, no kurwa. Jak Stępień to jest legenda. Mogło być więcej muzyczki w tym, w tej grze, bo w Falloutie to cały czas leci jakaś muzyczka zajebista, a tutaj to tak. W sensie gra jest fajna, ma fajny klimat, taki właśnie mocno Falloutowy, ale jednak brakuje trochę tego. O, papieżowa. O, Panie, Panie Boże kochany. No i takie to właśnie D L C. Lata się i się napiera do wszystkiego, co się rusza.
Hejka, co tam, jak tam, jak gierki idą? Bardzo dobrze, cześć Kasinko. Co tam u ciebie słychać? Weź nawet nie pytaj, egzaminy jutro zaczynam, pomiędzy nimi się jeszcze użeram z biurokracją W C R-ową. Po dzisiaj już mam ich dość. Aj, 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 widzisz. No mi się już sesja zaczęła, więc no tak to jest. Najlepsze jest to, że jutro mam zaliczenie, a dalej nie mam bladego pojęcia, co mam na nie umieć. Mam taki wykład. No to zajebiste jest właśnie. A z czego zaliczonko? Język rosyjski, leksyka. Dostajesz tekst do tłumaczenia z tematów, które teoretycznie przerabialiśmy. Aha. Ty sobie studia robisz i nagrywasz, nie dorabiasz nigdzie? Kanał bardzo dobrze funkcjonuje, tak ci mogę powiedzieć. Mordeczko. Na luziku daję radę, jeszcze jestem w stanie coś od, od, odłożyć. Nie są to jakieś super pieniądze, ale takie, że się da przeżyć na całkiem niezłym poziomie. Tak jak mówię, jeszcze na coś zaoszczędzić i jeszcze sobie opłacić studia. Dużo odłożyłem, udało mi się, więc ja generalnie nie rozpalałem siana, bo ja nie mam za bardzo na co. Ja ani na imprezę nie chodzę, ani nie jestem jakiś przebojowy. Mam jedną moją kobietę, z którą sobie bardzo dobrze żyjemy. Za streamki coś ci wpada? No tyle, co mam z donate'ów, to najwie-, najwięcej to z donate'ów, ale przy tych wyświetleniach moich na streamach z trzy stówy, takie powiedzmy kieszonkowe. Jak Hans Starfield, ale w tym aspekcie to grubo przesadzili. Muszę skończyć tego Starfielda, bo tam już mi dużo fabuły nie zostało. Ja dalej podtrzymuję, że to nie była aż taka zła gra, jak wszyscy pierdolili. Trochę, trochę za dużo naobiecywali według mnie, niż, niż potem dali nam twórcy i stąd ten cały hejt na Bethesdę się wziął, ale żeby to była jakaś zła gra. Gorsze gry były i były lepiej traktowane. Dobra, już to rozkminię kiedy indziej, bo muszę iść się uczyć i widzimy się niebawem, myślę. Dobra, to lećcie do Lord Ciacho. Kto to jest kur-, Lord Ciacho? Policja, policja nam dokucza.